Dzień dobry, witam. Zapraszam wszyscy na czwarty odcinek naszego serialu dwadzieścia ton kukurydzy. Jesteśmy teraz na początek listopada, dokładnie trzeciego listopada i jesteśmy z powrotem na plantacji kukurydzy, żeby ocenić, jak, jak te kukurydzy wyglądają. Przypomnę tutaj, jaki był cel tego, tego serialu. E, miałem taki klient, pan Michał, który jest dobry plantator kukurydza, który od lat uprawia kukurydza i który miał tą piękną działkę, druga klasa ziemi, czarna ziemia, i który się zdezesperował, bo nie mógł docierać do dwudziestu ton plonu, nie? I to był jego cel. I on mi się spytał, jak to zrobić. I mieliśmy akurat jedną odmianę, która potrafi w inne regiony w Polsce wydać te dwadzieścia ton i spróbowaliśmy w tym roku na tą pole zrobić wszystko, aby osiągać ten próg dwadzieścia ton mokrego ziarna z pola. Za kilka dni ta plantacja będzie zebrana i dzisiaj idziemy do środka zobaczyć, bo jak potem kukurydza jest zebrana, już informacji już nie jest dostępna, a tu póki że kukurydza stoi, idziemy zobaczyć, jak te kukurydzy wyglądają i zrobimy też taką szybkie oszacowanie plonu, aby zobaczyć, ile możemy się spodziewać przez zbiora. Można zauważyć pierwszy, roślina w tym jesień się scharakteryzował, że było sporo wiatry, wichury, też sporo presja omastnica. I tu przy tej odmianie widać, że dosyć fajny, fajny stoi. Po drodze było widać, że niektóre plantacje było trochę więcej tej kukurydzy poprzewracane. Tutaj to jest też cecha tego odmiana M A S trzydzieści jeden L, że ona dosyć ładnie stoi, nawet późną jesienią, jak możecie zobaczyć. Te łodygi są sztywne, to są zdrowe jak, jak bambusy mówimy. I to jest ważne, nie? Bo to nie sztuka mieć bardzo ładny kolba. Jeżeli roślina się przewraca i kombajn nie jest w stanie tego zbierać, no to są, to są stracone plony, nie? To, to ta, ta zdrowotność łodyga, sztywność łodyga jest taką bardzo ważną cechą, na której zwrócimy uwagi. Co do wilgotności ziarna, no to możemy, możemy sprawdzać. Powiem Wam, że te kukurydzy dosyć są ładne, suche. Pamiętajmy, że to było dosyć późna odmiana, nie? Bo jeżeli chcemy mieć wysoki plon, to trzeba wybierać taki wyższy V. To jak na te rejona to było dosyć późna odmiana, ale ona ładnie wyschła. I teraz Nie wiem, czy będzie słuchać, ale te ziarno ładne, ładne dzwonią, nie? Oni są dosyć suche. Czarna plamka oczywiście jest ładnie, ładnie widoczna. Nie ma problemu, na, na dno ziarna można ją, ją zobaczyć. A co do, co do wilgotności, przy szybkiej ocena na zęby, mogę Wam powiedzieć, że te kukurydzy są dosyć suche. Jesteśmy na pewno poniżej trzydzieści procent. Bym strzelał około dwadzieścia osiem procent pewnie. To byłoby możliwe. Więc zbieramy po prostu wszystkie kolby, które znajdziemy na plantacji. Na ten odcinek sześć metrów sześćdziesiąt sześć. Zatrudniłem brata, który przyjechał na pomoc. Wychodziliśmy z tego pola, zerwaliśmy wszystkie kolby na odcinek sześć metrów sześćdziesiąt sześć, czyli na powierzchnia pięć metrów kwadratowych. I tutaj sortowaliśmy kolby w trzy grupy. Mamy pierwszy grup kolb, piętnaście sztuk, które można powiedzieć są te ładne, ładne kolby, które tutaj należą do tej najładniejszej grup. Tutaj mamy środkowy grup, dwadzieścia jeden kolb, które są powiedzmy taki średni kolb tutaj na tej plantacji. I tutaj z tej strony mamy sześć kolbów, które możemy powiedzieć, że są te, te małe kolby, nie? Wychodzi tutaj z te pięciu metrów kwadratowych czterdzieści dwa kolby. To jeżeli mamy czterdzieści dwa kolby na pięć metrów, to znaczy, że mamy osiemdziesiąt cztery kolby na dziesięć metrów. To wychodzi obsada kolby na hektarze osiemdziesiąt cztery tysiące, nie? To jest rozsądna cyfra. Przypominamy się, że zasialiśmy tą plantację, obsada siewu, gęstość siewu było dziewięćdziesiąt trzy. Można zawsze liczyć, że parę sztuk uciekają, to mieliśmy około dziewięćdziesiąt tysięcy. Potem na wiosnę trochę ploniarka nam robiła problemy, to pewnie kilka procent możliwe, że rośliny odpadły przez, przez ploniarka. I do tego tutaj w tej plantacji, no to susza. Susza dotykało dosyć mocno tej kukurydzy i pojedyncze rośliny, jak się spacerujemy po plantacji, no to widać, że po prostu rośliny nie wytwarzały kolb, bo było e, brak, z powodu braku wody. To, to teraz w takiej plantacji znaleźć osiemdziesiąt cztery tysiące kolb e, na hektarze, to jest powiedzmy taki, e, taki wynik normalny, bym powiedział. E, Tutaj widzimy przy te średniej kolby objawy niedobór wody. Widzicie tutaj niektóre rządków się, się zgubią na niektóre kolba. To są typowe objawy, które się wydarzają przy niedobór wody. Tutaj w tej plantacji w sierpniu wody zabrakło. I trzeba powiedzieć też, że ta wysoka obsada, którą stosowaliśmy, powyżej dziewięćdziesiąt tysięcy, no to zwiększa tego, tego ryzyko w przypadku susza.
Zrobiliśmy tego, tego warsztat, akurat waga pokazała, że niski poziom bateria, to musieliśmy trochę uprościć metodyka i więc muciliśmy cztery kolby z każdej grupy. Z te duże, te ładne kolby wyszedł średnia waga ziarna ze cztery kolby dwieście dwadzieścia gram. To na te ładne kolby mieliśmy dwieście dwadzieścia gram ziarna na każdy kolb. Z tej średniej kolby wyszedł sto siedemdziesiąt gram ziarna na, na, na każdy kolb, średnia. I z tej najsłabszej ten grupa, te małe kolby, średnia ze czterech kolbów wyszedł średnia sto trzydzieści trzy gram ziarna z tej małej, z tej małej kolby. Więc jak mnożymy na ten odcinek pięć metrów kwadratowych, wychodzi około siedem kilogramów ziarna mokrego, dokładnie siedem tysięcy trzydzieści gram mokrego ziarna. I wychodzi, że na dziesięć metrów kwadratowy byśmy, byśmy mieli czternaście kilogramów i pięćdziesiąt gram. Licząc na skali cały hektar, to wychodzi, że czternaście ton na mokro, nie? To taki, taki plon przy takie oszacowanie e, mogliśmy się spodziewać tutaj na tą, na tą plantację około czterdzieści, czternaście ton, przepraszam, na, na mokro, przy takiej wilgotności, która będzie około, e, około trzydzieści procent. czternaście ton e, mokrego ziarna przy wilgotności trzydzieści procent to wychodzi, że na sucho jedenaście i pół tona, jedenaście przecinek cztery ton suchego ziarna przy czternaście procent wilgotności. W tym serialu mieliśmy bardzo ambitny plan, chcieliśmy zrobić dwadzieścia ton, jednak się zapowiada tutaj, że będą, będziemy bliżej czternaście ton. E, ogólnie pan Michał zaczynał kosić oczywiście w okolicy kukurydzy. On zbiera teraz w okolicy od dziesięciu do trzynastu ton e, mokrego kukurydza, więc tutaj czternaście ton to naprawdę to nie jest zły wynik, biorąc pod uwagę e, warunki pogodowe. Tu chcieliśmy dwadzieścia ton, mieliśmy druga klasa ziemia, zasialiśmy wysoko obsada, było też nawożenie bardzo bogate, ale jednak pracujemy w rolnictwie na otwarty dachem, jak się mówi, a jak nie pada, no to nie robimy cud. Tutaj ta plantacja początek sierpnia po prostu cierpiała z braku, z niedobór wody i przez tego ta odmiana nie mogła wykazać cały ten potencjał. Koniec lipca jeszcze ten potencjał był realistyczny, ale potem początek sierpnia ta susza po prostu zahamował ten plon. Do tego taką wysoką obsadę, jak były stosowane tutaj, no to jak mówiłem, zwiększa konkurencja między roślinami i jeszcze pogorsza, powiedzmy, ten, ten efekt susza.
Więc tutaj czternaście ton, nie ma co się wstydzić, odmiana się broniła, te kukurydzy będą zebrane, będziemy wiedzieli, jaka jest końcowy plon. I jest szansa, że może za rok spróbujemy powtarzać, bo już pan Michał mówi, że może byśmy robili trochę inaczej, może trochę rzadziej będziemy siać, więc jest szansa, że może za, za rok się spotykamy jeszcze raz tutaj i spróbujemy jeszcze raz, się nie, się nie poddajemy. Ja dziękuję za oglądalność, życzę udanych żniw i do usłyszenia. Dziękuję bardzo.